O medytacji dwa słowa. Jeśli chcesz medytować, to siądź sobie w ciszy, oddychaj, otocz się światłem, światłem Stwórcy. Popatrz, jak ono na ciebie spływa. Zabroń innym energiom dostępu do ciebie, żeby nie wpływały na to, co czujesz, na twoje myśli. I w tym stanie zrób swoją medytację. To, przed czym ostrzegam, to jest medytacja prowadzona. Czyli na przykład wyszukujesz sobie gdzieś na YouTube czy gdziekolwiek indziej medytację, którą ktoś nagrał. Piękną medytację, pięknym głosem, z pięknymi obrazami, tylko przeważnie z niepiękną energią. Te medytacje prowadzone, szczególnie te mm, bardzo popularne i te bardzo piękne, są przeważnie inspirowane przez y, siły, których nie chcemy mieć wokół siebie, ani w swoim ciele, w swoim umyśle. Dlatego one są takie piękne, żeby się sprzedawały, żeby były chwytliwe, żeby przyciągały. To jest czasem bardzo magnetyczne, bo to cię musi przyciągnąć. I wtedy taka osoba, która tą medytację nagrała, ona często nawet nie wie, pod wpływem jakich sił ona była nagrywając. To po prostu dostała inspirację i włożyła w to swoją energię, dajmy na to osiemdziesiąt procent, a dwadzieścia procent to była ta inspiracja tej ciemniejszej strony. I teraz my, idąc za taką medytacją, jak myślicie, gdzie my trafiamy? Jaką energię my przyjmujemy? Ano taką, jak w tej medytacji było. Czyli niech to będzie nawet osiemdziesiąt procent dobrej energii, ale dwadzieścia procent już będzie wpływu, którego nie chcesz. Więc bardzo, bardzo, bardzo ostrzegam. Nigdy nie wiadomo, przez kogo obca medytacja była inspirowana, przez kogo jesteś tam prowadzony w rzeczywistości. Jedyne bezpieczne, co jest, siądź sobie sam. Najlepiej to włączyć jakieś dźwięki natury, jeśli potrzebujesz w ogóle jakichś dźwięków do tego. Dźwięki lasu, dźwięki wody. Przeważnie są to bezpieczne, niemedytacyjne sprawy, po prostu tak muzyka relaksacyjna. Ale nie idź za tymi prowadzonymi, bo dojdziesz tam, gdzie nie chcesz dojść, a zawrócić się czasem z tego ciężko. Pozdrawiam Was.